Włosy. Słuchajcie, patrzcie, jakiś perfum jest. Ludziska, żeby jakieś lumpy, słuchaj, ta się nie przyczaiły. Jest dosyć jakaś maska. Maska kota, nie wiem. Philip Plein, ulala. Ja, nie, małpa Dudu, małpa Dudu. Jakaś dziwna taka. Coś takiego. Sztruksowa taka koszula, powiem wam. Nie. O, elegancki jest koszyk. Można by go nawet na kwiat. Siemanerko, siemanerko, ludziska. Zaczynamy akcję dzisiaj w ten piękny, śmietnikowy, popołudniowy poranek, co? Ale żem sklecił. Powiem wam, coś mam przeczucie, że dzisiaj poza badziewiem trafimy coś ekskluzywnego. Nie wiem, jak wy myślicie. Zawsze trzeba być dobrej, dobrej myśli. Co tu mamy następny? Ostatnio był taki, słuchajcie, ni to nocnik, ni to, ni to wanienka. O, elegancki jest koszyk. Można by go nawet na kwiaty. Patrzcie, to jest, ludziska, to jest nowa pozycja. Zrobić taki duży kwietnik. Elegancja. O, tutaj coś wywalili, słuchajcie, patrzcie, nowa pozycja. Co to jest? Jakiś bujak taki, to chyba też dla dziecka. A może ten bujak łączy się razem z tym? Słuchajcie, ja nie wiem, nie znam się na wszystkim. Obczajmy, co tu mamy. Dzisiaj spotkałem moją znowu koleżankę taką śmietnikową. Powiem wam, że się zaczyna jakiś między nami jakaś relacja. Ulala, a tu jakiś fajny, patrzcie, takie, nie wiem, myślałem, że to zwykłe, a to niezwykłe. O, torba już jest elegancka. Porwana, słuchaj, ta porwana. O, rękawiczki jakieś są, nowa, nowa pozycja, patrzcie, dziewczęta. Jak chcecie, piszcie śmialutko, bierzemy, bierzemy. O, tutaj jest nowa torba. Zawijamy. Dwie sztuki są. Więc słuchajcie, dwie osoby, dwie osoby mogą trafić. Jak coś patrzymy, co tutaj jest. Ulala. Słuchajcie, nie, jeszcze nie rozdziewczono. Co się dzieje? O, jakaś Anetka. Nie, to jakiś misio. Jezus, jaki biedny. Kto ci to zrobił? Ach, widzicie, jacy są ludzie, co ja wam powiem. Tu jakaś maska. Maska kota, nie wiem, a nie bierzemy. O, tu coś jest, ulala. Hu, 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 jakiś samochodzik. Słuchaj, ta Ferrari nam się trafiło. Ferrari, nie ma żartu, tylko z kołami coś się jakby wydarzyło. No, widać, że chłopak był Był sprytny. Sprytny, raczej taki, może nie chciałem powiedzieć sprytny, ale raczej taki, słuchajcie, działał, działał w temacie. U, a tu mamy co? Patrzcie, elegancja, to są te selfie sticky, selfie sticky, selfie sticky. Żywiołowy, o, dzieciak był żywiołowy, patrzcie, pieniądze, są ludzie pieniądze. Uhuhu, chowamy, Boże święty, selfie stick. Ciekawe, czy jest kompletny, wiecie co? Ja mam coś takiego, a nie ma, tu powinien być taki teges. Ale wezmę. Może jest gdzieś tutaj w reklamówce cały? Nie. Nie było. No samochody, widzicie, no ostro, ostro rozjechane. Ulala, dziewczyny, portmoneta jest. Nie, nie, nie. Tonujmy emocje, nie może być wszystko na raz. Co tu mamy jeszcze? Tu był jakiś okular. Hu, hu, hu. To to nie wiem, do czego to jest. Jakieś pudła. Masa reklamówek jest, słuchajcie. Masa reklamówek. Piłka jakaś do kosza, taka malutka. O, to chyba od tych. Zobaczcie, to może być od tych samochodów. Ulala, nowa, nowa dostawa przyszła. Ziomek rzucił nową dostawę. Kobiecina nowy karton z towarem niesie. Nowy towar leci, słuchaj to. Nie, to nie nowy towar. Ale coś tam jest w temacie. Mam nadzieję, że mnie tutaj, słuchajcie, zaraz pazurami te kobiety nie zadrapią. O, eleganckie do czosnku. Nówka funkia. Zawijamy. Ulala. O, jaka piłka. Słuchajcie, kobiecina ma na mnie oko. Chyba tu już nic nie będzie. I tu jakaś porcelana. Słuchaj, to nie wiem, co to zawijam. Ulala, ludziska, jesteśmy na jakimś tropie. Coś tu jest, słuchaj, ta coś tu jest. Zapowiada się grubszy towar, jakiś ptak, nie wiem. Nie, małpa dudu, małpa dudu. Jakaś dziwna taka. Kochana, coś. Wezmę ją tu wystawię, możliwe, że ktoś się zainteresuje i ją zawinie. Co my tu mamy? Jakiś dekoder jest. Słuchajcie. Nie wiem, nie znam się. Coś takiego. Czy to do telewizji, czy to co? Nie wiem, odłożyłem. Małpa jest kosa, co? Nożyczki są kurde, skończyły się przy...
Żylandores. Co to? O! O, pilot nawet jest, słuchajcie, do niego, ale jakiś taki, nie wiem, czy to Sky, to chyba jest nie do niego. No, tutaj jeszcze jest. O, nożyczki, kurde, potrzebuję do chałupy, ale takie trochę lepsze. Słuchaj, ta ludziska jakiś lipa. Jeszcze coś jest. Muszę mieć drugą rękę. Słuchajcie, jak coś znajdę, dam wam, dam wam cynk. Słuchajcie, ja już torby. Zobaczcie, żem co nieco nachapał tutaj. Fajna taka torba, ale później obczaimy. Ale posłuchajcie, towaru jest dosyć ostro. Trzeba dobrze tu obczaić, co jest w temacie. Bo tam była reszta tego, ale on był chyba uszkodzony. To jest taki świetlny. Jakaś zabawka dla dziecka. Co my tu mamy? Tu jeszcze też są zabawki. Ale my nie jesteśmy tym zainteresowani. Patrzcie, jaki obraz. To może być taki lustro podświetlane. Tu jeszcze jest jakaś pozycja. Słuchaj, ta to może być... To może być droga pozycja. Co myślicie? Kurde, trzeba by to odłożyć gdzieś tutaj z boku. Powiem wam, że jestem dosyć zainteresowany. Muszę tu schować, żeby, żeby jakieś lumpy, słuchaj, ta się nie przyczaiły. Jest dosyć niezła pozycja. Tutaj mamy jakiś... O, to jest ten. Tutaj, słuchajcie, no jak to... No gdzie grałem? Kurczę. Ludzie święci, jak ja już jestem, słuchajcie, zajechany. Boisko, matko, boisko. To nie wiem, co to jest. Słuchajcie, to może być jakaś dziwna pozycja. Obraz jest taki, ale to nie jest malowany, słuchajcie. To jest jakaś replika. Dosyć dużo towaru tutaj rzucili. To jest jakieś łóżko. Nie no, tego nie będę brał, bo to nie jest wartościowe, kurczę, ale jara mnie, słuchajcie, tamten obraz taki. Nie dla siebie, ale na handel, słuchajcie, na handel. Dosyć dużo tu towaru rzucili. Na tym śmietniku nie wiem, co się dzieje, o co chodzi. Dobra, rozłączam się, słuchajcie, bo ręce muszę mieć, ręce muszę mieć wolne. No, ludziska, jakiś worek jest ze szmatami naszykowany. Jakieś jaskółki tu widzę. Obczajamy, co tu ciekawego. Ulala. Może to jaki Prada, a, Prada albo Louis Vuitton.
Słuchajcie, człowiek na co dzień jednak nie ma. Ju, nowy look. Słuchajcie, nowy look, to może coś być dla mnie. Dziewczyny, łapcie sobie jakieś palto. Ulala, to jakieś takie, słuchaj, ta... Nie ten, nie zawsze się trafia taki dziwny jakiś. Sztruksowa taka koszula, powiem wam. Nie. Niestety mam, jestem teraz na takiej jakiejś dziwnej diecie, że... O, taka fajna. Fajna bluza, ale powiem wam, szmaty są niezliczone. Philipp Plein, ulala. Ja byłem, jak byłem w tym, w Paris, słuchajcie, widziałem Philippa Plein, no ale to niespecjalnie, to nie może być Philipp Plein, bo przecież to by było warte grubiutko, grubiutko, słuchajcie. Co tu mamy? Jakieś portki, ale widzę, kurczę, że widzę, kobiecina była ostro na czasie. Zobaczcie. Fajne takie, kurde. Mnie by się by takie przydały na zimę z podpinką. Eleganckie, ale nie wiem, to są chyba damskie. Nie wiem, dziewczyny, weźcie, napiszcie. Raczej damskie, aczkolwiek teraz wszyscy łażą we wszystkim. Jakaś taka klasyczna bluza. Może jakaś lepsza pozycja. Nie wiem, X L-ka, no ale na pewno nie. Słuchajcie, na pewno nie europejska. O, czarna bluza by mi się przydała. Nie, to jakieś, kurde, co to jest? Jakieś U F O. Nie wiem. Trzeba będzie to z powrotem powkładać. A to jakie fajne. Chanel prawie miał być, słuchajcie. Chanel, a wyszło Shower. Uhu, jakby shower ktoś brał. Shower może chodziło. Może to chodziło o ten, o prysznic, o ludzie boskie, co tu się dzieje. Kolorek dosyć taki zacny, no nie mój, nie mój styl, ale to jest, widzę, cały dresik. O, następne. Jakieś spodnie. No, powiem wam, kobiecina była na czasie, ale jak gdyby chyba troszeczkę zacofanie ma z oryginalnością tej pozycji, coś mi się wydaje. Tutaj mam jeszcze ten dresik. Dobra, tu się nic nie wydarzy. Położę tu wszystko. Rzucimy tego, tego, słuchajcie, na, na zanętę, na zanętę tego Philipp Plein. Rzucimy tak, go wezmę tutaj za... Możliwe, że ktoś będzie szedł, słuchajcie, nie, nie do końca z tą marką będzie obryty i sobie złapie to, złapie. A zobaczcie, ja tu mam... Nie, nie, to laptop to to nie jest. Co my tu mamy, słuchajcie, mówcie, bo ja już jestem. Obczajamy, co tutaj słychać w naszych kubłach.
Pusto. Szału nie ma, szału nie ma. Nie wiem, czy ludziska się zrobiły biedne, czy coś nie mogę trafić na żyłę, słuchajcie, jakąś. Teraz masa szmat jest, bo się gorąco zrobiło. A ludziska chyba dostały jakieś zapomogi i wymieniają wszystko. Kurde, takie miałem wysokie oczekiwania tu na tym śmietniku, a tu słabiutko. Słabiutko. O, tu coś jest. A, to pewnie ta, ta, wiem co tam jest. Ostatnio tu byłem. Za wiele się nie zmieniło. Tu może jeszcze coś... Uhuhu, patrzcie, jak oni lecą z tymi, z tymi piwami. No widzę, że tu robota jest. Praca domowa odrobiona totalnie. Tu coś mamy, nie. Lipa, lipa, lipa. Słuchajcie, lecim dalej, bo się ściemnia, jak to mówią. No, lecimy z tematem. Jakaś koszulina tutaj jest. A to co było ostatnio? Uhuhu, jakaś kontrabanda tutaj widzę. Coś działają w temacie. To mi się podoba. A tutaj, słuchajcie, coś ciężkiego jest. Same puszki. Bez szału, bez szału. Tu jakiś... Ulala, jakieś włosy. Słuchajcie, patrzcie, jakiś perfum jest. Ludziska Paul... Paul Smith. Smo, Paul Smith. Matko boska. Co to za pozycja jest? Ile to może być warte? Słuchajcie, ludziska, ale będę miał... Nie da... W sobotę idę, słuchajcie, na urodziny. Ale mi się trafiło. Jak ślepej kurze. Są tu jakieś znowu z tej żaby. Koszule, koszuliny. Uch, jakiś sweterek. Ho, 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 powiem wam taki... Kurde, elegancja. No, to już taka... W... Śmierdzi mi to wyższą ligą, słuchajcie. Wyższa liga. Wyższa liga, a to z Primaxu. Ale fajny, ale nie wejdę. Słuchajcie, lubię taki stylówkę. Nie wiem, jeszcze obczajmy. Ulala, tu może być dobry towar, jak były jakieś perfumy. Nie, słuchajcie, źródełko się... Źródełko się wyczerpało. Jeszcze może coś... Nie. Lipa, lipa, tu jakiś koc, ale to niespecjalnie, ale... Powiem wam to, pomimo że Primax, ale... Fajne, tylko że to jest chyba damskie. Taki by mi się przydał. Nie, to damskie, zobaczcie. Krótki brzuch. Dziewczyny, to jest dla was. Z brzuchem możecie na wierzchu. Ja to w ogóle nie muszę mieć takiej krótkiej, ja łażę z bębnem, słuchajcie, wywalonym. No niestety, niestety, ale jestem za, zajarany. No nowy perfum, słuchajcie. Nie, ludziska. Weźcie, piszcie w komentarzach, czy to jest droga pozycja.
Ludzie, ale mnie się trafiło. A już miałem tu nie zachodzić, słuchajcie, na moją miejscówkę. Ale mówię, zerknę. Zerknę fachowym okiem, może coś trafimy. Nie. Coś ciężkiego, albo złoto, albo pampers. Mówię wam, coś bardzo ciężkie. No, farba jakaś. No, tak. To chyba pełna farba jest. Słuchajcie, bo ciężki jak, jak nie wiem, no. Mat. Słuchajcie, matowa jakaś, Duluxa. Biała chyba matowa, ale diamont mat. No miało być, miał być remoncik, ale chyba coś poszło nie tak. Możliwe, że umiejętności, słuchajcie, coś nie takie. Kurde, tu karton, myślałem, że mi ktoś tutaj normalnie zaczepia, słuchajcie, z bokowika. Nie, tu nic nie ma, lecimy dalej, lecimy dalej. Zawijamy mój perfumik, ale pozycja, ho, ho, ho. sto mililitrów ludziska, ho, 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 to widzę, mi to śmierdzi grubym pieniądzem. Kurde, dobrze, że mam rękawiczkę, słuchajcie, zobaczcie, jakie by były szkody. Całe łapska bym miał uwalone. Zawijam z tematu. Żem parę, słuchajcie, szmat zaharatał. Później wam pokażę. Ale fajny koszyk taki, patrzcie, na śmieci, nie? Taki do biura, do jakiegoś ofisa. Kurde, elegancja. Kurczę, powiem wam, fajna pozycja. I nie jest w ogóle zniszczony. Kurde, wezmę. Wezmę, trochę się wyczyści, ale tu coś jeszcze jest. Słuchajcie, co to jest? Taki jakiś temat. A, to jest taki chiński ten, fajny. Patrzcie, jaki zarąbisty. To nawet na ścianę może być taka pozycja. Takie smoki, czajcie, co się dzieje. Fajna pozycja, to tylko przykleić. Kurde, zarąbiste gdzieś. Powiem wam, do sypialni fajne, nie? Tu trochę obdarte, kurde, ale fajowe. Kurczę, jak ktoś ma łeb, taka stylizacja. Rewelka. Tu są jeszcze jakieś szyny z Ikei. Nie, to stół jest jakiś, patrzcie. Ktoś miał zrobić, ale jak gdyby oczywiście chęci zabrakło. Dosyć dużo jest szmat, ale powiem wam, no niestety nie na, nie na moje dupsko, nie na moje dupsko, ale to jest super. Bardzo mi się podoba. Co myślicie? Dajcie znaka. Wiecie co, zawijam ten kosz. Elegancki jest.
No, mili Państwo, lecimy, lecimy, co tam się wczoraj udało w tych śmietnikach obfitości wyszarpać. Torba taka Dell, nie wiem, czy widzieliście, czy byliście uważni, uważni na filmie. Ja już ją żem przepłukał w pralce, znaczy się wyprałem. No wiem, że to są, słuchajcie, koszty, no ale niekiedy trzeba ponieść. Jest to totalnie nowa pozycja. Tak mi się wydaje, coś ten napis Dell chyba nie doszorowałem. Nie wiem, bardzo fajna nówka, ale nie mam tego paska. Nie ma się, słuchaj, ta też czym przejmować, bo tych pasków to ja już widziałem. Uuu, od groma. Co tu mamy następne? Kibel. Słuchajcie, znalazłem kibel, ale ten kibel to jest niezły kibel, bo jest tutaj coś przyjarane. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ta, słuchajcie, matka dzieciaka z piecyka jakiegoś posadziła tu na tą toaletę, że aż przytopiło. Nie mam pojęcia, co te ludzie z dzieciakami wyrabiają, naprawdę, ale widząc niekiedy, co te dzieci wyrabiają, no to nie mam pytań, nie mam pytań. Taką grę, to jest chyba jakieś łapanie ryb. Powiem wam, jak chcecie, to ja ją otworzę i połapiemy, ale wydaje mnie się, że ona jest oryginalnie zapakowana, mam takie wrażenie. I nie chciałem jej, słuchajcie, wyciągać, ale zobaczymy, bo możliwe, że jest Franca niekompletna, ale jedną ręką, jedną ręką, o rany boskie, przenajświętsze. Kamera, akcja, stop na moment. No, już ogarnęłem. Zobaczymy, czy jest bateria. Ulala, poszło, patrzcie, ryby ruszyły. <laughs> Matko boska, ale zabawa. Słuchajcie, na trzy osoby to jest jazda. Powiem wam, morda mi się cieszy. Nie wiem w ogóle, jak mam te ryby zacząć łapać. Coś one się nie chcą, słuchajcie, chytać. Albo ja taki jestem wędkarz. O, jest, mamy jedną. Hu, hu, hu. Grażyna, złapana jesteś. Ho, ho. Odkładamy ją. O la la, powiem wam, patrzcie, następną mam, Matko Boska. Nie wiem, powiem wam, ta gra jest napisana od czterech lat, od trzech, czterech, nie, trzy, cztery osoby, cztery lata plus. Trzy osoby można grać maksymalnie, powiem wam, cztery lata plus, idealnie, słuchajcie, dla mnie, no idealnie. Idealnie dzisiaj na mój stan emocjonalny. Powiem wam, chyba będę, chyba będę grał do końca baterii. A im się chyba mordy otwierają, tak, tak, patrzcie, im się mordy otwierają. <laughs> Ale gra, Boże święty. Powiem wam, dawno nie miałem takiej totalnej głupawki. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Wiadomo, gierka będzie, słuchajcie, albo do sprzedania, może się uda za jakiś tam grosik, a jak nie, to ją, słuchajcie, oddamy, ale dzieciaki będą miały niezłą frajdę.
Łapanie takich ryb. Dobra, odkładamy tam dalej, lecimy, lecimy dalej, ale żebym się ubawił. Pozytywnie, pozytywnie. Dobra, co tu mieliśmy? Trzy takie kasety Sony. To są Sony do takich chyba kamer, mnie się wydaje. No niestety, niestety ludziska kamery nie było, nie było. Ktoś mnie na pewno ubiegł. Tu wziąłem taki, znalazłem też takie piano, słuchajcie, wziąłem, bo to Fisher Price. Myślę, że to jest bardzo dobra firma. No nie myślę, wiem, bo tylko ich stać na reklamy telewizyjne. Już wam pokazuję, no lekki, tu mam Saigon, ale też mi się wydaje, że to jest do kompletu, do jakiegoś większego. Słuchajcie, to się gdzieś podłącza, ale może mi to pójdzie jako pianino. Patrzcie, co się dzieje. Lecimy z tematem. Dzisiaj będzie bardzo grane. Nie, pudło, jedyneczka. O, teraz.
Look and listen. Oh, we went to the animal fair.
Nie no, ram, y, zarąbiste to jest, słuchajcie.
The monkey Musical animal fun. Monkey. <laughs>
<laughs>
Chicken. Frog.
Ja nie wiem, czy wy słyszycie to tak jak ja.
Elephant. Lion.
Mam nadzieję, no gierka jest zarąbista, znaczy gierka.
Let's play.
Nie wiem, jak to nazwać.
Look and listen.
Dobra, wyłączamy, żeby bateria nie siadła. Myślę, że ta pozycja może pójść, może pójść. Powiem wam, mi się coś... Chyba się cofam jednak z rozumem przy tych, przy tych dziecięcych. Muszę przestać. Tu jakiś tam przewód, bez znaczenia, ale ładowareczka do laptopa H P. Powiem wam, ładowarki warto brać, bo to jest dosyć droga rzecz. Oryginalne są dosyć drogie. Pewnie ten wiek to potrzebował, jak mu tam pies czy kot przeżarł kabel, to się dowiedział, jaka cena jest oryginałów, a przeważnie się kupuje, słuchajcie, te zamienniki, bo oryginał jest, no niestety drogi. No nikt nie da ze stu złotych, sto czy sto pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, oryginał może kosztować. Naprawdę tutaj nie przesadzam. Dobra, klucz taki, jeden klucz mamy. Może to dziesiątka, słuchajcie. Tre, te, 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 te. Nie. Ten jest super, bo można sobie, to jest francuski? Nie. Francuski, ja zawsze mi, mi się myli, słuchajcie, francuski z tym drugim. Są dwa rodzaje, no nieważne. Do czosnku taka wyciskarka, elegancka, patrzcie, nowa. Ktoś wyrzucił, bo tu nie ma tej gumki. Widzicie, tu jest ta gumka taka do trzymania, a tu nie ma, ale przecież to nic nie przeszkadza, ludziska, nic. Dwa razy Luigi tu wchodzi, dwa razy Luigi. Jakiś ten, jak on się nazywa, yy, żółw ninja. Jeden, jedna sztuka, dziwny w ogóle ten Spider-Man, nie wiem. No tutaj ta Aneta chyba, nie wiem, to Aneta jest? Nie wiem, wziąłem, no zobaczcie, taka bida, mówię, wezmę, wezmę. Złota, słuchaj, ta złota brocha, hu, hu, hu. Wy...
Wyściełana kamieniami szwa, Swarovskiego i perłami. No, to nie są, słuchajcie, to nie są tanie rzeczy. Wszystko jest w złocie, ja nawet próby nie sprawdzam, bo ja to czuję, słuchajcie, jak się już tyle obcuję z tym złotem, to wiadomo, tu jakaś formuła, ale to są chyba Hot Wheels, nie wiem, będę sprawdzał. Ten na pewno jest Hot Wheels. Kiedyś się napalałem, bo mówię, te samochodziki pewnie drogie, kolekcjonerskie, słuchajcie. Możliwe, że niektóre modele, ale nie wszystkie, nie wszystkie. Nieważne. Tutaj wziąłem taki dekoder, jeszcze mam niesprawdzony. Muszę podpiąć pod ładowarkę, słuchajcie. Zobaczymy. No wziąłem, możliwe, że tam jakieś parę groszy wpadnie, ale najlepiej się czuję, słuchajcie, jaram, że znalazłem te buty, patrzcie. Zarąbiste, no, no są używane, nie są nowe, bo jak oglądacie moje filmy, raz mi się udało nowe znaleźć, a te są trochę starte, może nie za mocno. No mówię, szkoda, że nie są nowe, no ale wiadomo, zawsze jest jakiś, czy zawsze jest w życiu jakieś szkoda. Ale się cieszę, bo na śmietnikowe spacerki będzie elegancka, nawet na siłownię. Dobrze doprałem, słuchajcie, one są doprane, odrobaczone już, odplusk, odpluskwione, żeby mi tam nie było w komentarzach, uważaj na robaki. I tu znalazłem takie, kobity, mówcie mi, do czego to jest. Mnie się wydało, ja to specjalnie wziąłem, bo tak to w ogóle po co mi te sznury? Jeszcze nie jestem na tym etapie, słuchajcie, żebym miał się za szyję przetegować i skakać, nie? Rozumiecie, żebym się miał wyhuśtać, ale wydaje mnie się, że to jest do tych zasłony i sobie tak zakładacie. Słuchajcie, nie mam tu teraz na czym pokazać. Wydaje mi się, że to do tych zasłon jest, a ja mam takie zasłony. Nie pokażę wam dzisiaj, bo są strasznie brudnie. Słuchajcie, miałem zrobić prezentację na zasłonie, ale zobaczyłem te zasłony. No dramat, dramat. Muszę przeprać, jak przepiorę, to wam wtedy pokażę. No bo wstydzę się, słuchajcie, wstydzę. Ja mam czysty dom, rozumiecie? No nie będę pokazał takiego kanału. Absolutnie, absolutnie. Nie ma o czym mówić. No dobra, będziemy kończyć, ale wam się pochwalę, słuchajcie. Patrzcie, jakie zrobiłem dzisiaj te klopsy. Mówię wam, dupsko urywają. No przepyszne mi wyszły, nie wiem, nie wiem. Niekiedy aż się zadziwiam, że jestem dużo lepszą wersją samego siebie. Obiadek dzisiaj będzie prze, prze, przepyszny. Ja lubię gotować zawsze z samego rana, bo jest jeszcze chłodno, a dzisiaj będzie bardzo, bardzo gorący dzionek. Nie wiem, nie wiem, czy na śmietnikach, czy tylko jeżeli chodzi o temperatury. Mam nadzieję, że na śmietnikach coś się złowi, ale dzisiaj też nie planuję jakiegoś długiego grasowania. Słuchajcie, chyba muszę trochę odpocząć od tych śmietników, bo przy, zacząłem nimi jakby przesiąkać, przesiąkać i muszę delikatnie od, odbić od tego, bo jeszcze trochę, słuchajcie, ja się obudzę na śmietniku. No tak się może wydarzyć. Dobra. Dzięki za oglądanie. Sekcja komentarzy jest jak najbardziej wasza. Trzymajcie się. Suby i łapki do góry lecą. Na razie.